Cześć siemaneczko, z tej strony Bartosz Olej z Polish Fighters, a specjalnie dla Was prosto z trasy Andrzej Grzebyk, zawodnik K S W. Cześć siemano.
No siema, siema, witam serdecznie, a tak naprawdę to dobry wieczór.
Dobry wieczór przede, przede wszystkim. No to zanim zaczniemy mówić o walkach, kontraktach i tych innych sprawach, to w tej trasie gdzie jedziesz, czy skąd wracasz?
Wiesz, no ja cały czas rozwój, cały czas musi się coś dziać, więc ja nie siadam na laurach, dużo pracy przede mną, więc no stop, wiesz, no roz, rozwój, rozwój, co ci będę mówił, dużo treno, trzeba trenować, trzeba się przygotowywać, wiesz, Rio Grappling, Dąbrowa Górnicza z chłopakami, Paco Mysłowice, wiesz, cały czas, no rozwojowo, nie, wiesz, więc nie, nie ma co, co, więc nie ma co siedzieć w domu, <laughs> tylko trzeba się rozwijać.
<laughs> Dokładnie. Podczas minionego weekendu dowiedzieliśmy się, zanim wiadomo, zanim, że walczysz, też dowiedzieliśmy się, że podpisałeś oficjalnie nowy kontrakt z K S W, więc powiedz, czy trudno się było z K S W dogadać, ten kontrakt jest dużo, dużo lepszy e, niż poprzedni, chociaż znając e, Artura Gwoździa, to wydaje mi się, tak, i to tam mu powiedziałem e, po gali w Gorzowie, że pewnie jest kontrakt jest w chuj, jest w chuj lepszy. To tyle, jakbyś mógł, mógł trochę o tym porozmawiać.
No co ja ci mogę powiedzieć? Na razie nie będę tego komentował, co, co zdarzyć. E, ogólnie propozycja całego kontraktu jest, jest okej, jest zadowalająca. Wiadomo, że Polak jest taki, że zawsze będzie dla niego ciut mało, mogło być więcej. E, fajnie, że jest dużo zapewnień, e, o które walczyłem i które zostały zapisane na moją korzyść, także to, to jest akurat bardzo fajne. E, dużo było, no dużo było negocjacji, dużo było takiej e, rozmowy, pewnie niekorzystnej dla jednej i drugiej strony, dlatego tak to wszystko długo trwało. Ja z tego powodu jestem niezadowolony bardzo. E, wiesz co, no byłem, byłem zapewniany, że to powinno się wydarzyć zaraz po walce i byłoby wszystko fajnie i każdy byłby z uśmiechem, by, by, by czekał na, na dalsze, dalsze kroki, a jednak to było troszeczkę zlekceważone, więc ja nie do końca mogę powiedzieć, że to jest wszystko tak, jak powinno być, jednak te zapewnienia, które zostały zapisane i powiedziane i, i trzymam za słowo, że tak będzie to zrobione, jak było obiecane i jest obiecane. Tak zobaczymy, no zobaczymy, no jest walka ogłoszona, co ci mogę powiedzieć, no Artur tam zrobił wszystko, co w jego mocy, żeby te finanse były zadowalające i po części one są. Wiadomo, że podpisując kontrakt z K S W dostaję dużo innych możliwości rozwojowych, więc też to jest fajne.
Jednak no nie były to łatwe negocjacje, no mogę, tak mogę od razu powiedzieć. Było dużo takich e, kruczków, jakichś tam, wiesz, niedo-, niedomówień, więc, więc no, zostawiam to dla siebie, nie będę już tego roz-, roztrwaniał, więc wiadomo, że jeszcze dużo czeka mnie rozmów i, i pewnie z prezesem, z Bojkiem face to face, bo no jednak to wszystko się ostatnio za szybko działo. Ja też wróciłem z Tajlandii, e, wiesz, zaraz zostałem ściągnięty na face to face, nie do końca to mi się spinało z tym wszystkim, e, no ale dobra, jest już, jest jak jest, co będę, nie będę tu już, mówię, się gdzieś tam e, też żalił na pewne tematy, no i tak powiedziałem, ja jestem żołnierzem, e, muszę wykonywać swoją robotę, mam nadzieję, że będę doceniany przez federację, a tak jestem zapewniony.
Mhm. Kto się jeszcze zgłaszał po ciebie, Andrzej? No, wiemy już z poprzednich wywiadów twoich czy Artura, że był tam Oktagon, że było tu U F C. Czy ktoś jeszcze cię, się po ciebie zgłaszał z innych organizacji i czy przez chwilę nie korciło się, że, nie korciło cię, żeby jednak może spróbować z tym U F C się dogadać?
Wiesz co, no była rozmowa z U F C, mam maila nawet, y, cały czas go mamy u siebie na skrzynce, nie będę się też nim chwalił, bo to nie jest, y, nie jest to teraz już potrzebne. Mam to dla siebie, dla swojej wiedzy, dla menadżera wiedzy. E, kto ma wiedzieć, to wie. Tam niektórzy zostali gdzieś tam, e, Artur pokazywał tego, tego, e, tego maila od e, Sean Shelby'ego. Także była rozmowa, jednak nie było konkretów takich, że teraz tu i ten termin i to i tamto. Nie wiesz, o co chodzi. To było po prostu, e, że jak coś będzie, mają mnie mocno na uwadze, e, ale wiesz, no nie ma takiego czegoś, że już był. Na pewno nie było rozmowy o żadnym kontenderze, bo ja powiedziałem, że jak mam wchodzić do U F C, to na pewno nie przez kontendera, więc tutaj nie było żadnej rozmowy o takich rzeczach, tylko automatycznie wejście przez drzwi. No ale mówię, no słuchaj, no ja też już mam swoje lata, ja muszę patrzeć na dobro nie tylko swoje, ale swojej rodziny e, i swoich ludzi wokół siebie. Jednak mówię, tutaj Federacja K S W e, przebija wszystkich i tak finansowo, więc tutaj nie ma co gadać. E, Była też jakaś tam rozmowa z Oktagonem, jednak to mówię, ja chcę budować markę w Polsce, nie nigdzie indziej poza, poza granicami. Na razie to nie jest moim priorytetem. E, Tutaj chcę rosnąć w siłę, chcę być coraz bardziej gdzieś tam rozpoznawalny, chcę być kojarzony z Federacją K S W, e, chcę dumnie ich reprezentować i myślę, że, że, że tutaj się odnajduję najlepiej. E, Wiesz, takich mniejszych federacji to też nie będę mówił, bo to tutaj też nie ma co już teraz uszczypliwać kogokolwiek. E, Było tam kilka jeszcze rozmów, Artur tam prowadził, jednak mówię, dla mnie, dla mnie liczyło się e, przede wszystkim e, taki rozwój, nie? Rozwój, żeby też było to medialnie dobrze pospinane, bo słuchaj, walki walkami można walczyć na całym świecie, tych propozycji nie brakuje i jakbym nie, tutaj K S W nie miało pierwszeństwa, pewnie bym, bym rozmawiał z, z innymi federacjami, czy z Brave'em, czy z innymi wszystkimi, bo naprawdę tego jest bardzo, bardzo dużo, ale jednak, no mówię, tutaj K S W miało pierwszeństwo, a że, że zostałem zapewniony i ten kontrakt jest po części korzystny dla mnie i jest pozmieniany troszeczkę, moją żonę, panią adwokat, te podpunkty nie są takie restrykcyjne jak, jak, jak większości zawodników, więc jestem z tego zadowolony, bo, bo to musi być obopólne. My musimy y, razem iść do przodu, K S W i ja, a nie, że ktoś tutaj będzie niewolnikiem kogoś, wiesz o co chodzi. Także, także, także tu jest super, a, a federacje, mówię, no, były te dwie, które gdzieś tam brane były pod uwagę, jednak mówię, no, to wszystko musi być spięte nie tylko medialnie, ale też i finansowo, i ilość walki, kontrakt musi się też fajnie gdzieś tam spinać.
Dokładnie.
Ogólnie w Polsce jest jak, naj, jak najbardziej najlepiej. Jeśli byłoby to U F C, kontakt na stole taki naprawdę, jeszcze było to G F L też, o którym nie wspomniałem. No tam też były bardzo, bardzo duże pieniądze. Tylko że jak wszyscy wiemy, to jest nowy twór i też nikt nie wie, jak to wszystko się tam odbędzie i jak, czy oni to udźwigną na pierwszej gali.
Tak.
Także do tego drafta byłem wybrany i myślę, że bym go spokojnie wszedł, bo, bo ten kontrakt, który dostaliśmy od, od menadżera tej federacji, to był naprawdę taki, żeby nas po prostu... Ten draft, myślę, to był tylko, tylko formalność, że ja i tak bym wcześniej później tak się nas znalazł, bez jakiegoś przechodzenia, jakiejś weryfikacji, czegokolwiek, bo oni patrzyli bardzo bardzo wokół siebie, a ja z tego też słynę, że nie jestem taki, wiesz, szarą myszką, tylko po prostu lubię otoczkę i lubię gdzieś tam pokazywać się bardzo, bardzo głośno. No i tutaj myślę, żebym przeszedł ten draft, tylko no tak wszyscy wiemy, no, jest to nowy projekt, ja im życzę najlepiej, ale nie mogłem zaryzykować w tym etapie kariery podpisania tego, to były naprawdę kosmiczne kwoty.
Dobra, face to face z Adrianem na gali w Gorzowie, tam y, dosyć mocno, no powiedziałeś mu kilka cierpkich słów, y, zwłaszcza, że tam się obs- obsrał się tego, tej gali we Francji z powodu badań antydopingowych, no on ci tam trochę odbił piłeczkę, wiemy w jakim, w jakim stylu co, co powiedział. Jak ty w ogóle na to wszystko reagujesz, no i czy możesz powiedzieć właśnie o tej propozycji na galę w Lyonie?
Wiesz co, no, no tak, padło tam kilka e, mocnych słów, e, ale słuchaj, no pierwsza propozycja była taka, że my mamy się bić we Francji, tak? Adrian automatycznie odrzucił tą propozycję, ja się automatycznie zgodziłem, bo ja dla mnie walczyć w K S W we Francji to jest uderzenie do nowego grona odbiorców, więc to jest mega fajne, pokazać się tam w walce, walce o pas. Świetna inicjatywa. No jednak Adrian odrzucił tą propozycję, ale powiedział, że może się bić w kwietniu albo w czerwcu, więc to też jest dziwne, że nagle maj mu nie pasował, wiesz o co chodzi? Także jak on mówi, że on ma walkę zakontraktowaną już z Parnassem później we wrześniu, to pieprzy głupoty, więc tego nie słuchajcie, bo on odrzucił walkę w maju, a nagle teraz powiedział, że się we Francji będzie we wrześniu bił. To jest, to jest, to jest żenada, co on gada, bo odrzucił moją walkę w maju, ale powiedział, że w czerwcu się może ze mną też bić, więc w Gdańsku. Także no to to jest takie no niespójne dla mnie, nie? O, o, kwiecień okej, czerwiec okej, ale maj nie. No to wszyscy możemy sobie wywnioskować, dlaczego odrzucił walkę majową, bo my wszyscy wiemy, że we Francji są te antydopingowe testy, no i jemu chyba nie było do końca po drodze, ale ja mam dla niego jedną niespodziankę tutaj w Polsce też, więc, więc nie ominie go pewna, pewna rzecz, nie?
No, ty też powiedziałeś coś podobnego właśnie w Oktagonie, więc fani są na pewno ciekawi, ale on też powiedział w wywiadzie tam chyba dla In The Cage po gali, czy w trakcie, w trakcie gali, że on dlatego nie chce walki we Francji, bo i tak w tej Francji w tym, w tym roku będzie, a chce się też pokazać w Polsce. Czyli według ciebie to jest takie troszeczkę wytłumaczenie po prostu, no takie byle jakie, tak?
Słuchaj, dla mnie y, pierwsza propozycja to nie jest moja inicjatywa, żeby bić się we Francji, to było, to była inicjatywa K S W, więc co, wiesz, słuchaj, dla mnie maj super termin, wiesz o co chodzi, on się nie zgodził, ja, y, i to możesz zapytać y, K S W, możesz zapytać Artura Gwoździa, bo, bo uczy, uczy, uczestniczyli w tej, w tej rozmowie, więc, więc dla mnie to jest, wiesz, sytuacja jasna, dlaczego odrzucił walkę, a takie gadanie, że on się już będzie bił we Francji, to co, nie może się dwa razy bić e, we Francji i dotrzeć do innego grona odbiorców? Jak buduje swój wizerunek, to dla niego uderzenie na francuski rynek i pokazanie się tam też jest mega, mega inicjatywą i mega fajnym wyjściem. Także, także dla mnie to jest żenujące, że on się bić w Polsce. Bił się w Polsce już tyle razy, że mógłby coś zmienić, tak? I takie gadanie, że on się będzie bił, no to dla mnie to, to, to jest słabe i to, to ja tego nie kupuję, no ale to wiesz, to jest, to są, każdy będzie bronił swego. Dla mnie sytuacja jest jasna. K S W zaproponowało, on odrzucił, ja się zgodziłem i to myślę, że prezes i K S W może po, po, potwierdzić i, i Artur Gwóźdź też również to potwierdzi. Ja to tak samo mówię, no bo takie słowa były i tyle, no bijemy się w, w Polsce, no bo, bo, bo wszyscy wiemy, że tutaj testów nie ma, nie? Ale ja zadbam o to, żeby się wszystko jednak troszeczkę inaczej potoczyło. Ja zainwestuję swoje pieniądze i, i, i doprowadzę do pewne, pewnych angażów, pewnych, pewnych rzeczy, nie?
Okej. No nie ma co ukrywać, to widać na, w każdej waszej rozmowie, waszej konfrontacji, że wy się no kurewsko nie lubicie. I czy to podkręca cię w tych twoich przygotowaniach do walki i traktujesz walkę z Adrianem jak takie no starcie z wrogiem trochę?
Wiesz co, nie, wiesz co, no z wrogiem, czego można... Wy... Słuchaj, ja, to jest zawodnik, nie? Do niego zawsze trzeba mieć szacunek i jakiś tam respekt, wiesz o co chodzi, bo, no bo to jest walka, każdy chce wygrać, każdy tam pójdzie po to, żeby wygrać. Okej, jest ta zła krew, no bo ona się tam wy... już kilka, kilkanaście, nie wiem, gal temu, czy kilkanaście miesięcy temu jakoś tam się to tak wykluło, że no nie, nie pałamy tą sympatią do siebie. E, wiemy, jaka wielka walka, pierwsza walka jak się potoczyła. Słuchaj, no e, to jest e, fajny konflikt, zdrowy konflikt, bo nie, to nie jest patologiczny konflikt jak w niektórych federacjach. E, po prostu się nie lubimy, nie pałamy do siebie sympatią. No i wiesz, i, i to na pewno też troszkę podkręca całą atmosferę dla kibiców, dla nas do przygotowań, więc to jest akurat fajne, ale to wszystko jest zdrowe, wiesz, o co my bijemy na konferencjach, czy się widzimy i się przepychamy, bo my ostatnio, wiesz, jak się nawet widzimy tam media w tym Vibrumie czy coś, to każdy normalnie się obchodzi, tu nikt się z nikim nie szarpie, no a między nami ochrona nie musi chodzić, wiesz o co chodzi, my, my jesteśmy zawodnikami z klasą, my wiemy, yy, jak się zachować wobec ludzi. Yy, wiadomo, że czasami pod te kamery, czasami każdy z nas troszeczkę ponosi, każdy wybucha, no ale to jest proste i logiczne, bo jednak ta zła krew jest, ale yy, wiesz, na co dzień jakbyśmy się gdzieś widzieli, to nikt się nie będzie ze sobą bił, wiesz o co chodzi, bo my możemy, yy, wiesz, bić się w klatkach i pokazywać, że nie pałamy do siebie sympatią, yy, wiesz, nie będziemy kolegami na ryby, na pewno nie pojedziemy, ale wiesz, ale no jednak ten konflikt jest, no i wszyscy to widzą, że no on mnie nie lubi, ja jego też, więc tego się nie da ukryć, nie?
A powiedz mi, jak myślisz, jak twoim zdaniem wy, oba, wy obaj się zmieni, zmieniliście pod względem sportowym? No bo, bo trzeba powiedzieć, że, od, yy, że ty się odbiłeś po tych przegranych w K S W, no teraz świetna seria zwycięstw, no każda twoja walka jest, no nie, <laughs> niemal każda walka jest no, w świetnym stylu skończenia, no poka- pokazuje, że bardzo się rozwinąłeś jako zawodnik. No Adrian miał te walki też nudniejsze, no też pokazywał się dobrze, no ale u niego to tak już wydaje mi się, że kibice nie, już tak na niego nie patrzą, jak jeszcze patrzy, patrzyli wcześniej, zwłaszcza po tych tam dwóch takich nudniejszych walkach. Ten, mówię o walce z Saladinem i o walce z Igorem, nie?
Słuchaj, no jak mi kiedyś mój przyjaciel powiedział, że Andrzej Grzebyk im starszy, tym lepszy, czyli jak wino jest starsze, tym jest smaczniejsze i w tym przypadku coś jest. Ja e, z każdym miesiącem, z każdym treningiem jestem e, okej, starszy, ale dalej mam tą iskrę, wiesz, ja jestem, ja czuję, że ja wróciłem ten stary z, z dawniejszej federacji, z dawniejszych lat, tak, że ja jestem ciągle niebezpieczny, gdzie pokazałem to ostatnio, mnie nie można lekceważyć, nie można sobie, e, wiesz, e, okej, zawodnicy podchodzą różnie do tego wszystkiego, ale to jest ich podejście, wiesz. Ja, ja, ja podchodzę zawsze po mistrzowsku do każdego aspektu yy, i, i wiesz, i, i czy, czy oni będą mnie lekceważyć, czy nie, ja zawsze i tak będę robił swoje, wiesz, o co chodzi. Ja mówię, ja y, wiem, gdzie jestem, wiem, jak ciężko na to wszystko pracowałem, wiem, jakie perturbacje były wcześniejsze, y, gdzie w tej federacji, y, jeśli chodzi o K S W, widzisz, nie było mi po drodze, ta noga gdzieś tam złamana, potem te porażki nieprzerobiona, dużo otoczki, której, w której nie było głowy. Wiesz, ja to wszystko mam za sobą. Ja cieszę się, że ja jestem silny do tej pory, że sztab ludzi, który pracuje ze mną, naprawdę każdego dnia powoduje to, że ja jestem mocniejszy, silniejszy i, i ja się cieszę z tego powodu, nie? A y, każdy z nas jest innym zawodnikiem przede wszystkim, nie? Każdy z nas dąży do swojej tam jakiejś, y, swojego stylu, stylu, ale y, ja jestem, spokojnie mogę powiedzieć, wszechstronnym zawodnikiem. Ja się nie boję z Adrianem bić w żadnej płaszczyźnie. E, W tej pierwszej walce brakło głowy, chłodnego podejścia. E, Uwierzcie mi, że teraz tego, te, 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 tych błędów już nie będzie. Ja jestem teraz naprawdę innym zawodnikiem. E, Jestem na, na tej, na tej fali czterech zwycięstw, bo, bo to daje też taką troszeczkę pewność siebie, nie? Że, że jak wygrywasz, rośniesz w siłę, no to to jest fajne. Wszyscy wiemy, że Adrian jest po porażce. I też niech mi nikt nie mówi, że, że jedna porażka i to i jemu temu nie siedzi w głowie. Zawsze to będzie się działo. Ja wiem, bo każdy zawodnik, który przegrywa pierwszą walkę, to, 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 to na pewno mu siedzi to w głowie i, i co by nie robił, to ta porażka jest. Także, także no, każdy będzie bronił swego, no co ci będę mówił, nie?
Już powoli zmierzając do końca, ostatnie myślę, że dwa, góra trzy pytanka. No, Adrian powiedział, że jeśli wygra z tobą, to kolejna walka z Salahem. A jak ty byś wygrał? Czy jest jakiś mikrotemat nawet twojej konfrontacji z Saladinem Parnassem? No bo na pewno on będzie chciał zdobyć ten pas.
Wiesz co, no co ja ci mogę powiedzieć? W tym, w tym, w tym momencie nie powiem ci tego, co będzie dane, wiesz, no. Ja chcę się skupić na tym, co będzie przede mną za kilka tygodni. Nigdy nie wyprzedzam, nie, nie biorę i nie idę do przodu, bo już tak kiedyś robiłem i to nie, nie było na moją korzyść. Także na spokojnie e, zapytasz mnie to, nie wiem, w maju tak naprawdę i będziemy mogli porozmawiać na spokojnie, czy co jest dla mnie dobre, tak? I w jakim miejscu będę wtedy. E, ważne jest...
Ale chciałbyś takiej walki? Ale jakby się pojawiła pro, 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 propozycja, nie wiem, wrzesień, październik, Saladin Parnasse, czy ty jak tak sportowo?
Wiesz co, wiesz co, dla mnie, dla mnie wyzwanie jest świetne z Saladinem, tylko że to jest, są, to są już w ogóle całkowicie te gabaryty, wiesz, przy Saladinie to ja jestem razy dwa, wiesz, o co chodzi. E, dla niego takie wyzwanie, Też może myślę, że spoko, batalia stójkowa, tylko no wiesz, ja przy, przy Saladinie jak stoję, to, to ja naprawdę jestem wielkim, ogromnym chłopem przy nim, wiesz o co chodzi.
No tak. No.
Więc nie wiem, no jeśli byłoby takie zestawienie, no ja jestem otwarty, bo to są, wiesz, słuchaj, my robimy walki nie tylko żeby się sprawdzać z przeciwnikiem, ale też żeby dawać świetne pojedynki kibicom. Myślę, że jeśli kibice byliby za takim pojedynkiem, że federacja chciałaby takiego pojedynka, gdzieś by się to spinało finansowo i medialnie, świetnie. Jeśli nie, ja też nie pałam do pewnych, wiesz, walk, o, o Jezu, super, dla mnie mega wyzwanie, im, im wyższe wyzwanie, tym ja się, tym się bardziej nakręcam, dlatego ja na pewno jestem na tak, ale to musi się pewne kilka wy, wy, wytycznych do tego, do tego też spinać, żeby to miało ręce i nogi, no wiesz, wiesz, to nie są koncerty życzeń, że ja sobie będę tak mówił, wiesz, bo tak dobrze powiedziane jest, że chcemy miliony zarabiać, no ale na to trzeba też zapracować, żeby, żeby te miliony zarabiać i do pewnych walk też musimy zapracować, żeby, żeby one się odbywały, tak?
Mhm. My, nie, my rozmawialiśmy przed styczniem, a w styczniu też zwyciężył Muslim Tulshaev swoją walkę. No i wy, wy tam mieliście też swoje spięcie w klatce. Jak to w ogóle to oceniasz z perspektywy czasu, to co się wtedy wydarzyło w tej klatce i ogólnie te zaczepki Muslima, no bo one są dość regularne. Nawet ostatnio chyba powiedział w wywiadzie coś o, że o tobie wentylator, czy coś takiego chyba z tego, co gdzieś tam widziałem.
Wiesz co, no ale no to co on ma powiedzieć? No słuchaj, no z kim on dobrym wygrał mi jeszcze powiedz teraz, wiesz? Jeśli, jeśli mi powiesz, z kim on dobrym wygrał z rankingu, no to ja ci mogę odpowiedzieć. Na razie mus...
Tylko z Krak- chyba z rankingu z tych dobrych, no to chyba tylko z Krakowiakiem walczył, tak? No to i wygrał, nie?
No tak, ale, ale Marcin też był chyba gdzieś tam, nie wiem, na, przy końcówce rankingu, a nie gdzieś na początku. E, także...
Nie, był szósty, był szósty.
A, szósty, to przepraszam. E, no to wiesz, no, e, no to to jest jego zwycięstwo jednym chłopakiem z rankingu, wiesz. E, nic mu też nie ujmuję, to też jest dobrym fighterem. Pokazuje to, ostatnio pokazał też to z Danielem Skibińskim. E, wiesz co, e, fajna walka, myślę, że do zrobienia, e, ale to na pewno nie, nie, nie teraz i nie na pewno w, w tym roku, wiesz o co chodzi, tak mi się przynajmniej wydaje, nie? E, myślę, że on musi jeszcze troszeczkę gdzieś tam powalczyć, e, może z, z kimś sto pięć zawalczyć, z, zwyciężyć, wiesz, ja też nie będę, wiesz, on na niego też K S W ma jakiś, jakiś tam jakąś bajkę, wiesz o co chodzi, jakiś tam ma plan na niego, zobaczymy, co się z tym będzie wiązało, że on tam mnie gdzieś podszczypuje, no słuchaj, yy, no musi to robić, ja jestem jedynką, więc wiesz o co chodzi, do, słuchaj, do mnie z rankingu to tam widzę coraz więcej już e, kolejka ustawia, wiesz o co chodzi, także u, moja osoba wzbudza bardzo wielką kontrowersję i, i wielkie emocje, także oni wszyscy gdzieś tam będą chcieli po prostu się ze mną mierzyć yy, i, i mnie wyzywać do walki.
No ale słuchaj, no to tak jak powiedziałem, to nie są koncerty życzeń, wiesz, że oni sobie będą mówić, strzelać we mnie i ja tam sobie mogę wskakiwać do klatki, robić sobie show wokół siebie, gdzieś sobie jakieś plany przyszłościowe z, z potencjalnymi rywalami robić, ale to wszystko ma swój czas i swoje miejsce. Na pewno to nie, nie, nie tak, że on sobie powie teraz i już jest okej, i już jest walka. Nie, no to na razie na to musi jeszcze zapracować, nie?
Okej, Andrzej, z mojej strony to już będzie wszystko. Ja Ci dziękuję za poświęcony czas. Teraz to jest Twoja chwila, Twój moment, Twój czas. Jeśli masz coś do przekazania fanom.
No to co, no to dzięki również za, za wywiad. Przepraszam, że w takich warunkach, a nie w innych, no ale niestety czasami, czasami tak bywa. No i w tym przypadku tak, tak się stało. Co, no chcę podziękować wszystkim za wsparcie, za, za, całą, za, za cały medialny szum i to wszystko, co się dzieje, że, że, że jesteście Grzebyk Team. Bardzo dziękuję. No oczywiście wszystkim sponsorom. Tutaj szybko wymienię Grey Plus, Gentleman Barbershop, Helan Zakopane, Super Spas, no i catering, jest tego naprawdę, naprawdę wiele, bo, bo dużo, dużo tych ekip mi pomaga, naprawdę jest, jest mi, jest mi dobrze, że, że mam to wsparcie, że mogę się rozwijać, są mniejsi, więksi, także bardzo wam za to wszystko dziękuję. No i co, no, Paco Team Mysłowice, dzięki trener, że, że ze mnie wierzy, że ja zrobię wszystko, żeby, żeby, żebyś był uśmiechnięty i dumny ze mnie, także no co, dziękuję całej ekipie z Rio, Marcel, wszystkim, którzy mi pomagają, wszystkim sparring partnerom, przede wszystkim wam tak samo e, z portalów, e, dziękuję tobie za wywiad, bo to też jest ważne, bo wy jak robicie z nami wywiady, pokazujecie nam e, szerszej publiczności, a za tym idzie tak samo medialność, więc wielkie dzięki, trzymajcie kciuki za dwudziestego szóstego kwietnia, no i za całe przygotowania, bo jak dojadę w zdrowiu, to dam z siebie wszystko w tym oktagonie i tą walkę będziecie długo pamiętać.